Witam Was. Dzisiaj taki jednopytaniowy film, ponieważ padło takie pytanie, co z produktami light? Bardzo często widzimy jakieś jogurty light, jakieś wody light kolorowe do picia, płatki jakieś śniadaniowe light. Jest tego masa po prostu, jakieś mleka light, serki light, wszystko light. Jakieś tabletki musujące też light. Czy to jest dobre? Ponieważ ja nie chciałbym być gruby. Ja zwróciłbym tutaj naprawdę bardzo, bardzo uwagę na to, ponieważ jest kilka takich ciekawych punktów odnośnych. Zacznijmy sobie może na mleka, jakieś sery, jakieś jogurty, tego typu rzeczy, które są nazywane light. Light to znaczy w tym przypadku, że wyciągnięty jest cały tłuszcz z tego, albo bardzo duża część tego tłuszczu. Czyli tak zwane mleko 0,5 czy 0 i tak dalej. Znaczy napój, mleko podobny, powiedzmy sobie prawdę. <laughs> Tu jest wyciągnięty tłuszcz z tego. Jak wiemy już, tłuszcz jest bardzo ważny dla nas. Bez tłuszczu pojawiają się różnego rodzaju problemy, ponieważ bez tłuszczu tłuszcz jest takim nośnikiem smaku w tym wszystkim. Jeżeli on jest wyciągnięty, to przeważnie trzeba coś innego do środka dodać, żeby ten smak smakował. No, często dodaje się wtedy cukru. Niestety, ponieważ on jest taki, jak gdyby można powiedzieć, tańszy w tym wszystkim. No i jeszcze na dodatek potrafi uzależnić człowieka, czyli to też jest całkiem super. Ale co jeszcze z tym tłuszczem? Wyciągając tłuszcz, również nasza wątroba nie produkuje aż tyle żółci. My mamy woreczek żółciowy, my go nie dostaliśmy o tak w bonusie, żeby on sobie tam po prostu był, tylko on ma swoje funkcje. On pomaga wątrobie na przykład usuwać toksyny z siebie przez tą żółć, która odpływa. Nieużywany woreczek żółciowy zaczyna się zagęszczać żółć w środku w nim. Może to prowadzić do powstania kamieni żółciowych. Tak, dokładnie może to powstawać, ponieważ żółć gęstnieje, robi się coraz gęstsza, aż w końcu zaczyna się krystalizować. Dlatego ja pierwsze co robię, to zawsze z rana, jak wstanę, to sobie taką malutką łyżeczkę oleju kokosowego zarzucę, żeby moja wątroba już mogła zacząć pracować i zacząć wydalać różnego rodzaju rzeczy. Ale to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ w tłuszczu jest rozpuszczalnych również wiele witamin, na przykład A, D3, to są takie podstawowe witaminy. Jest ich więcej, oczywiście nie będę wszystkich po kolei tutaj wymieniał, ale to są takie ważne witaminy, które są rozpuszczalne w tłuszczach. Teraz jeżeli ten produkt został odtłuszczony, to z tym tłuszczem również wyciągnięto z niego te witaminy, które tam były. Czyli on już staje się dla nas taki mało wartościowy w tym momencie.
Także to by było, jeżeli chodzi o takie jogurty, tego typu rzeczy, które noszą nazwy light. Ja bym tutaj był bardzo sceptyczny i bardzo ostrożny. Ale przejdźmy sobie teraz do innych produktów, typu jakieś płatki śniadaniowe, jakieś oranżady, jakieś tabletki musujące, takie smakowe i tak dalej, i tak dalej. Już pomijam te wszelkie aromaty, które tu w środku będą, bo będą na pewno i to całkiem niemało ich tam w środku będzie. Bo jak może coś smakować pomarańczowo, co jest przezroczyste? Widzieliście kiedyś przezroczysty sok pomarańczowy? Albo truskawkowo? Takie cuda już na rynku dzisiaj są. <laughs> I wcale nikt nie umył tam tych owoców tylko i wyłącznie w tej wodzie, że ten smak pozostał, tylko to jest wytworzone niestety chemicznie. Teraz light oznacza, że został wyciągnięty cukier tutaj z tego. Ale niestety bardzo często, i to bardzo, bardzo często, to miejsce zastępuje aspartam albo askulefan K, czy jakoś tak. Nie chcę nazwy pomylić, bo mnie te nazwy w sumie niezbyt interesują, tego dziadostwa, które tam w środku jest. No ale jednak czasami trzeba je zapamiętać. To są już substancje bardzo niebezpieczne w tym momencie, dlatego ja bym przeczytał te opakowanie, czy aby ich tam czasem w środku nie ma. Szczególnie aspartam jest tutaj w bardzo wysokim podejrzeniu o nawet wywoływanie nowotworów mózgu. Już nie wspomnę o całej reszcie, która jeszcze dodatkowo tutaj ma wpływ na to on. To jest bardzo niefajna substancja. Dlatego ja bym się zastanowił, jeżeli widzę produkt light, to ja bym jednak przeczytał dalej tą etykietę, czy tam aby na pewno wszystko gra i piszczy tak jak ma być. Dzisiaj są też różnego rodzaju aplikacje, którymi można sprawdzić sobie skład i tak dalej, i tak dalej. Wystarczy zeskanować kod kreskowy i pokaże nam się cały skład. Taki filmik już też kiedyś robiłem o takim czymś. Dlatego to jest proste. Wystarczy tylko chcieć. Także ja akurat trzymam się z daleka od produktów light. Zresztą nie są mi oni do niczego potrzebne. Także taka jest moja odpowiedź, jeżeli chodzi o te produkty. Także tyle na dziś. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Hej.